Słuchajcie, to się nazywa piękne życie, zobaczcie. Leżymy sobie na traweczce w Lagos. Nie mylić z Lesbos w Grecji, tylko Lagos w Portugalii. Sączymy sobie piweczko, proszę bardzo. Nie wiem, czy będzie widać, czy to jest. Sączymy sobie piweczko. Cieplutko jest. Cieplutko jest. Jeszcze przed chwilą nam tu pinkali na trąbkach, ale już się zrywają. A nie, jeszcze jakiś jeden utwór będą tutaj marudzić. A potem wreszcie będzie cisza. O, jadą z tym koksem. No w każdym razie wiecie, o co chodzi. No i tak to jak widać za mną. Tu jakieś palemki. Ocean Atlantycki nam tu szumi. Żyć nie umierać. Pić piweczko, leżeć na trawie. Można by się przyzwyczaić do takiego życia.